Moje nazwisko Georg Garbowski. Dziś przeprowadzam drugą terapię, którą rozpocząłem wczoraj. I będzie to taka terapia sprawdzająca, jak ułożył się stan energii, która była wczoraj dostrojana. Ja łączę się w tym momencie z polem energii osoby, która na tą terapię dziś czeka i która jest przygotowana. Mam pozwolenie na wejście w pole energetyczne. I terapia będzie też przeprowadzana w grupie, czyli ja dziś jestem osobą prowadzącą, a grupa osób, które mamy na grupie, wspiera właśnie energetykę moją, a tak aby energia szła zawsze tylko jedną linią do osoby, która na tą terapię czeka. Są pewne zasady, które powinniśmy przestrzegać właśnie w bioterapii. Sprawdzę stan radiestezyjny koloru aury. To był ten stan wczoraj, kolor czarny, czyli dzisiaj jest kolor biały, czyli tu z kolorem się nic nie zmieniło, jest dobrze. W każdym razie utrzymał się ten kolor i nic nie została wykonana jakaś ponowna praca, bo czasami te prace są codziennie wykonywane na nowo, ale ta praca żadna nie została wykonana od wczoraj. I teraz stan energii, to co było wczoraj 50% na ten stan, na teraz, energetyka lekko spadła z 50, 96 na 93%, czyli jeszcze potrzebujemy trochę stabilizacji. Także ja może na początku wstępnie oczyszczę stan aury, ale to już nie jest takie oczyszczenie, które ja robiłem wczoraj, że musiałem używać jeszcze innych zestawów. Energia 1 z mosiądzu całkowicie na dziś wystarczy. I tutaj sprawdzę stan radiestezyjny, czyli czakry widzę podjęły samodzielną pracę. Ocena 1 to dobrze, organy też pracują. Trzeci punkt energii. Ja tylko króciutko sprawdzam organy, czy któryś jeszcze potrzebuje pomocy, ale nie. Ok. Także stan radiestezyjny koloru aury jest stabilny, czyli on jak został wczoraj dostrojony, to dzisiaj działa. Możemy ewentualnie po takim jednym impulsie, ewentualnie dwa, wysłać jeszcze w kierunku czakr, aby wzmocnić jeszcze siłę właśnie energii na punktach energii. No one były wczoraj wszystkie zatrzymane na ocenę 3, 4 jest najgorzej, także to tak w sumie słabo, ale okej, dobrze. Wyślemy tylko tak po dwa impulsy, żeby jeszcze troszkę dodać trochę energii czakrom.
Ja wysyłam dziś energię podwójnie z dwóch metali, czyli w polaryzacji plusowej i minusowej, tak dla wzmocnienia i utrwalenia tego stanu. I w tej sytuacji to myślę, że dostroimy jeszcze mikro, makro elementy i podamy częstotliwości witamin. To chyba w ten sposób zrobimy. Tutaj uzimniemy. Możemy jeszcze zrównoważyć półkule mózgowe. I tu podam jeszcze dźwięk C i G, ale to już tak po razie C i DNA. I następnie wzmocnimy jeszcze połączenie szyszynka i grasica i zamienię miejscami, tak aby zrównoważyć energię plus i minus. I teraz podamy wszystkie mikro, makro elementy po kolei, czyli na zasadzie dwa razy energia z dołu i dwa razy z góry. I oczywiście wyślę jeszcze substancję zestawu wahadeł z mikro, makro elementami. Te wszystkie mikro, makro elementy są już oczywiście poustawiane po kolei, także ja koncentruję się teraz tylko na tym, aby to prawidłowo podać i w odpowiedniej kolejności. I oczywiście też uzupełnię te wibracje wahadłami właśnie na mikro, makro elementy. One są też już poukładane w odpowiedniej kolejności. Ja tylko będę się teraz skupiał, żeby je odpowiednio w odpowiedniej kolejności podać.
Tu wahadło, jeśli zaczyna nabierać ruchów obrotowych, to ja po prostu przepuszczam przez całe ciało. Zaczynam zawsze właśnie od splotu słonecznego, ale właściwie to troszkę powyżej centrum szpiku kostnego i grasicy. Od tego momentu, jeśli wahadło nabiera już prędkości obrotowej, to w tym momencie przesuwamy wahadło z lewej i na prawą stronę. Ono cały czas będzie wysyłało tyle wibracji danych elementów, ile organizm pozwoli. Czyli tu organizm decyduje, ile tych substancji będzie pobranych. Zawsze podajemy tę samą komendę. Przekaż tyle uzdrawiających substancji zawartych w wahadle, uzupełnij substancję danego pierwiastka, wylecz, wzmocnij dany organ, dany pierwiastek wysyłany właśnie z wahadła.
Zestaw bioelementy to zestaw składający z 17 pierwiastków, które obliczyła dr Barbara Hero i tutaj podajemy po prostu jeden za drugim. A organizm już sam decyduje, które właśnie wibracje będą pobrane. Także są oczywiście dwie szkoły. Jedna mówi, podaj tylko to, co organizm potrzebuje, co wiemy, no ale z moich badań wynika, że jednak podajemy zawsze wszystko, a organizm sam pobiera te ilości, ile potrzeba do poprawienia stanu zdrowia. Wahadło oczywiście po pobraniu samo się zatrzymuje, już nie obraca się i nie wysyła za dużo, także jest zawsze jakieś bezpieczeństwo, że to organizm decyduje, ile on tam tych substancji, wibracji pobierze.
I tu po przekazaniu wszystkich wahadeł z mikro, makroelementami, ja tu jeszcze mam trzy wahadła na grzyby, pasożyty, wirusy. Także tu jeszcze podamy trzy właśnie wahadła na właśnie te pasożyty. Ale to też i pewne energie pasożytnicze to też nasycimy, aby uodpornić organizm na wszelkie możliwe energie. I po dostarczeniu właśnie tych bioelementów, mikro, makroelementów jeszcze wyślemy zestaw częstotliwości witamin. I tu one są ułożone od najniższej witaminy do najwyższej, czyli częstotliwości też idą od najniższej do najwyższej. Zawsze jest taka kolejność, że dźwięki podajemy od najniższego do najwyższego, do najwyższej częstotliwości, ale tu oczywiście są też wyjątki, bo organy podajemy, te częstotliwości są inaczej poukładane, bo tu idą tak jak wpływ danych czakr, tak samo jest po kolei organy. Także tu jest wyjątek, ale jeśli chodzi już o mikro, makroelementy, to też podajemy od najniższej do najwyższej częstotliwości i to samo jest z witaminami. Czyli idą zawsze dwie fale, dwie od dołu i dwie od góry.
I całą terapię już kończymy. Podawanie witamin i zakończę oczywiście wzmocnieniem energii na całości zestawem kamertonów 111 i 128. 111 to kamerton, który się nazywa spokój wewnętrzny, 128 aktywacja wewnętrzna, ale to są też energie miejsc mocy czakramów ziemi i ten złoty podział 128, także tutaj jeszcze wzmocnienie stawów i ogólnie całej energetyki. Czyli podaję od stóp do ramion, do dłoni, do palców, do bioder i tu przez kręgosłup, oba kręgosłup i dookoła głowy. Do bioder, przez kręgosłup dookoła głowy. I to samo zrobimy z góry przez kręgosłup, biodra, ramiona, dłonie, palce. I zakończymy całą terapię zestawem harmonizującym, ale to też wzywamy tych naszych opiekunów, strażników, tak żeby ktoś nad nami tutaj czuwał. I na koniec jeszcze raz sprawdzę stan radiestezyjny koloru aury, czyli tutaj kolor aury jest kolorem białym i stan energii na dziś 98%, 99, 98%. Ja się odcinam, dziękuję.